Jestem najmniejszą planetą. Co? Jestem Ziemia, zbudowałem te więzienie. O nie, rozwaliło się. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Musimy zrobić genialny plan, żeby jeszcze raz stworzyć to. Tak? No pewnie tak. Jak no pewnie tak? Musimy to stworzyć. Jejku, jestem najmniejszą planetą ze świata. Może nie najmniejszą, ale jestem najmniejszą planetą od Słońca. Nawet Wenus jest ode mnie gorąca. Co ja mam zrobić? Hej! Wpadłam na genialny plan. Nazywam się Pluton. Musimy pogadać o tym idealnym planem. Jaki chcecie? Zamknąć słońce w więzieniu. Dobrze. Ale jak to zrobić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem też. Ale za chwilę to ogarniemy.